Drugi dzień sesji zimowej Polskiego Narodowego Chóru Młodzieżowego rozpoczęły próby kwartetowe. Odbywały się one w dwóch miejscach jednocześnie. Jedną z osób prowadzących zajęcia była Izabela Polakowska, dyrektor artystyczny Chóru Polskiego Radia. Nie obyło się bez ogromnych emocji. Dla niektórych stres, dla niektórych radość, a dla niektórych piękne chwile muzykowania.
Kwartety są takim testem. Teraz wyjdzie, kto umie, kto nie umie.
Tu nie ma, że się schowamy w tłumie.
Kwartety? Co to dla nas?
Jesteśmy przygotowani.
Jest super.
Każdy kwartet wykonywał dłuższy lub krótszy fragment wybranych części Lobgesang Mendelssohna i podczas pracy skupialiśmy się na fonetyce języka niemieckiego oraz na precyzyjnym wykonaniu poszczególnych partii.
No cóż, jesteśmy najlepszym kwartetem.
Okazało się.
Jak do tej pory.
Czyli... <laughs>
Próby sekcyjne miały swoje blaski i cienie. Niewątpliwą ich zaletą było to, że się skończyły. Sekcja głosów męskich z determinacją próbowała przekonać dyrygentkę, że ich wersja melodii jest lepsza niż ta, którą zaproponował Mendelssohn. Panie w tym czasie próbowały pieczołowicie zrealizować zapis partytury. Aż strach było pomyśleć, co stanie się na próbie tutti. Tuż po pierwszych dźwiękach wydanych podczas próby tutti do sali wszedł Christoph Poppen, dyrygent koncertu finałowego sesji zimowej. Była to dla nas ogromna niespodzianka, tym bardziej, że opowiadał o tym, kim dla niego jest Felix Mendelssohn Bartholdy i jak bardzo inspirujący może być sam utwór. Tego wieczoru po raz pierwszy usłyszeliśmy pełne brzmienie Polskiego Narodowego Chóru Młodzieżowego edycji 2015. Było ono tak obiecujące, że z niecierpliwością czekamy na koncert finałowy. Nieodłączną częścią tego projektu są zajęcia teoretyczne. Pierwszy wykład sesji zimowej pod tytułem Gatunki i nurty estetyczne w muzyce wokalnej okresu romantyzmu wygłosił dziś profesor Ryszard Daniel Golianek. I tak zakończył się jakże barwny i pełen wrażeń drugi dzień sesji zimowej Polskiego Narodowego Chóru Młodzieżowego.